Karol, kurwa! Kurwa, no nie ma nikogo. Strzeliliśmy bramkę do przerwy. Praktycznie mieliśmy jeszcze kilka naprawdę fantastycznych okazji do podwyższenia rezultatu. Tak samo w drugiej połowie mamy jedną, drugą sytuację, nie strzelamy i praktycznie z niczego takie wstrzelenie, wstrzelenie piłki w pole karne. Niefrasobliwość nasza, Tomek zasłonięty, tak mi się wydaje. Po prostu przeleciała, taki farfocer wpada do bramki jeden jeden. No i praktycznie później nasza gra już y, wyglądała no fatalnie, fatalnie. Zero ambicji. Taki mecz, można powiedzieć, o sześć punktów. Bo właśnie wyszło to, że e, mam, nie mówię nie wszystkich, ale większość płaczków na boisku. E, Jak to by inaczej powiedzieć? No, no, niektórzy po prostu nie zasługują grać e, w tej czwartej lidze właśnie w takimi, takimi meczami, gdzie, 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 gdzie widać, że presja jest duża, że potrzebne nam są punkty. No, końcówka meczu po prostu oddaliśmy przeciwnikowi.